Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Samsung Galaxy S22 kontra Huawei P50 Pro. W Huawei'u Snapdragon 888, 8 GB RAMu, w Samsungu Exynos 2200 8 GB RAMu, w Huawei'u obcięte 5G przy okazji, jeżeli chodzi o ten procesor. Wiadomo, Huawei kontuzjowany, więc no nie ma usług Google'a, nie da się zainstalować większości aplikacji, jak i również gier, które no ja używam w testach, wy pewnie też używacie je na co dzień. Więc taki trochę krótszy speed test, no zobaczymy, jak to ma się 1 do 1. Oba fony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Lecimy, sprawdźmy, który szybciej odpala aplikację, lepiej zarządza ramem. To samo robimy w przypadku gier, więc jedziemy. Allegro, Huawei, AliExpress, tu dla Samsunga, Ceneo, Huawei, Galerię, Samsungowa szybsza, następnie Polsat Box Go, minimalnie Samsung i jak dojadę.pl remisowo, mapy Pentel kontra Google, no to widać, że Google lepsze, sklep Play, czy szybsze, sklep Play, Samsung szybszy, następnie pyszne.pl, Samsung, sklepy Huawei kontra <laughs> i reklama, no i cóż, no nieważne, Spotify, szybszy Samsung, co my tu mamy? TapTalk, remisowo, Twitter, Samsung szybszy. I jeszcze mamy Wykop. <laughs> Tutaj nie działa, mimo że jest zainstalowany. Usługi Google, standard. No, widzieliście, to bardziej dla fanów. Nagrywam, ale jest. Chyba szybciej w Samsungu parę rzeczy, więc tak to wyglądało. Co z RAM-em? O, tu w Huawei zostało. Tu zostało w obu. Zostało w obu. Zostało w obu, czyli dobrze. Polsaty w obu w ramie. W obu w ramie. Mapy. No a szybciej z tego Huawei'a to wychodzi. Czy się szybciej działa ta nakładka. Dotykacie pyki na ekranie. W Samsungu jest małe opóźnienie. No ale oba trzymają tak, jak być powinno. Nawet chyba Huawei troszeczkę lepiej. Wszystko miał, a Samsung coś nam się klęknął lekko. No dobra, tak wygląda to. Jeżeli chodzi o apki, które mamy tutaj. Przechodzimy do gier. No tu będzie bida trochę, ale co poradzimy? Asphalt 9.
No właśnie chyba największą bolączką Huawei'a są gry. Jeśli chodzi o aplikacje, to do większości znajdziecie zamienniki, ale do gier trochę ciężko. Oj, sorry, aż mi się kichło. Przepraszam, jak komuś po uszach poleciało. I tak się odsunąłem. No i dobra, tutaj pierwszy był Samsung. Następne jest, co tu mamy? <laughs> O, dopiero Call of Duty. Dało się zainstalować, ale nie da się pograć. Muszę to usunąć po prostu. World of Tanks. No tu coś dłużej skipujemy. No ale się odpala, da się pograć, to chociaż tyle. Ale dłużej to trwa, jak widzicie. Dobra, no co my tutaj mamy dalej? Super Mario Run. No czysto teoretycznie nie powinien działać, chociaż się włączył. Angry Birds. No i znowu patrzcie na ekrany. O co chodzi w nowej serii S? No są naprawdę ciemne. Ja rozumiem, że się wypalają i to dosyć szybko, jak większość AMOLEDów Samsungowych, ale no jak bierzecie jeden obok drugiego, no to widać, że no chcecie wziąć ten po prawej, nie ten po lewej. No praktycznie z każdym S20 i S22 Plus, no nie wiem, no nie wygląda to ładnie. I jeszcze PUBG ostatnie. Od Tencentu. Nie wiem, co jest nie tak. Ale mam chyba wrażenie nawet, że dajmy moją starą SK na maksa utytłaną. No i też ładniej świeci. Stare moje S20 Ultra. Nie pani Maju. No dobra, szybko RAM. Tu siedzi w obu. Call of Duty. No o, siedzi w Huawei tam, gdzie zostawiło się. World of Tanks siedzi w obu. Mariany. Nie, to nie Marian, co ja odpalam. Mariany siedzą. Ptaszki siedzą. No tu przy tej ilości gier to wszystko powinno być. PUBG siedzi. No cóż, tak wygląda to porównanie. Nie da się go w pełni wam pokazać, ale tyle co się dało to zrobiłem, więc każdy może zobaczyć mniej więcej. Kiedyś to było fajne. P30, P20 Pro kontra Samsung S10, S20. No a teraz jest jak jest. Dobra, tyle. Tyle odnośnie tego porównania. Macie linki, czy nie linki, tylko speed testy z innymi smartfonami tutaj, dzwonek, subskrypcja, komentarz. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!